Zdecydowałem się przyjść na targi, ponieważ uważam, że może to przyczynić się do rozwoju w jakiś sposób mojej wiedzy przynajmniej na temat pracy, rynku pracy w Tarnobrzegu. Bardzo interesują mnie szkolenia. Chciałbym się rozwijać, jak chyba każdy młody człowiek, także sądzę, że może się uda coś znaleźć.
Generalnie szukamy pracy. No jest, widzimy wszyscy, jak jest, jest ciężko z pracą i myślimy, że tutaj być może coś znajdziemy dla siebie. Będziemy widzieć, dopiero żeśmy zaczęli szukać.
Przyjechałam tutaj, bo nie poddaję się. Jest bardzo ciężko z pracą. Posiadam dyplom licencjata pedagogiki. Niestety w moim zawodzie, jeszcze szczególnie w tym czasie, jest bardzo trudno. Także na razie chciałam się skupić na jakichś konkretnych szkoleniach i kursach. Liczę, że podniesienie kwalifikacji w czymś mi pomoże.
Przyszedłem z ciekawości tylko dlatego, że no po prostu nigdy nie byłem. Dosyć interesujące są różne oferty, ale no ja nie korzystam z tego, bo ja pracuję. Powinno być więcej takich ofert i takich spotkań. No, ludzie szukają na miejscu pracy, żeby nie musieli wyjeżdżać za granicę, a mogli po prostu znaleźć sobie na miejscu i pracować na miejscu. Być z rodziną tu w Polsce.
Pojawiło się 52 pracodawców, firmy z wielu branż. No przede wszystkim dominują tutaj firmy usługowe, handlowe, są już i firmy produkcyjne, są firmy z naszego regionu, tutaj typowo z Tarnobrzega i z powiatu tarnobrzeskiego, a również i spoza naszego regionu, na przykład z Sandomierza. Ogólnie na całych targach odnotowujemy około 1000 ofert, z tym, że w skład tego wchodzą oczywiście oferty Europejskiego Funduszu Społecznego, prawda, znaczy EURES-u, którymi dysponuje Wojewódzki Urząd Pracy. Natomiast nasi tutaj pracodawcy oferują ponad 140 miejsc pracy.
Jak co roku uczestniczymy w targach pracy, wystawiamy swoją firmę na targach pracy, poszukujemy osób w tej chwili na stanowisko doradcy klienta. Jesteśmy w firmie prężną firmą rozwijającą się, stawiamy na młode osoby, które chciałyby jakoś spełnić swoje marzenia i poszukują ciekawych wyzwań.
Państwowa Inspekcja Pracy w Tarnobrzegu jako oddział Okręgowego Inspektoratu w Rzeszowie został zaproszony głównie do przedstawiania, czym się zajmuje Inspekcja Pracy, że istnieje taka firma, że można uzyskać porady prawne z zakresu prawa pracy. Jeśli ktoś na przykład pracuje na czarno, również może to zgłosić do Inspekcji Pracy. Natomiast jeśli chodzi o propozycję podjęcia pracy, to ewentualnie jest, gdyby ktoś miał ukończone studia z budownictwa, to zapraszamy z CV.
Wiele osób też interesuje się zakresowo przestrzeganiem prawa pracy i pyta o pewne kwestie z zakresu poradnictwa. My tutaj jesteśmy po to też, żeby ewentualnie uświadamiać pewne osoby co do przestrzegania rzeczywiście przepisów przez pracodawców. Niektóre osoby mają pytania i konkretnych odpowiedzi staramy się udzielać.
Dzisiaj mamy ofertę dla osób poszukujących pracy za granicą w ramach sieci EURES, międzynarodowej sieci poszukiwania pracy, oraz nasze Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej udziela instruktażu osobom, które poszukują skutecznej metody do znalezienia pracy. Czyli pokazujemy tym osobom, jak napisać CV, jak napisać list motywacyjny, jak rozmowę kwalifikacyjną poprowadzić, a także umawiamy osoby i zapraszam do naszego centrum w celu jakby dłuższej rozmowy, takiej bardziej intymnej, w czasie której jesteśmy, czy nasi specjaliści, nasi doradcy są w stanie wyłapać pewne cechy osobowe od poszczególnych osób i tym samym może ukierunkować, zaplanować ich karierę zawodową. Frekwencja jest dość spora, osób jest dużo, o czym świadczy jakby stale zmniejszające się kubki z informacjami i ulotkami.
W dniu dzisiejszym na targach pracy udzielamy porad w zakresie ustalania obowiązku ubezpieczenia płatników ubezpieczonych, w zakresie opłacania składek, podlegania ubezpieczeniom, wypłat, ustalania prawa do świadczeń, wypłaty świadczeń. Pozostałe inne w zakresie ustalania właściwego ustawodawstwa. Dużo osób podchodzi w zakresie ustalania prawa do świadczeń emerytalno-rentowych. Osób rozpoczynających działalność gospodarczą, młode osoby, które zastanawiają się nad rozpoczęciem działalności gospodarczej. Także takich informacji potrzebują.
Dzisiaj reprezentujemy dwie firmy, spółkę matkę Domex Media Expert, jak również jedną ze spółek ME Logistic. Podobnie jak w zeszłym roku, tyle że bardziej rozbudowanie, poszukujemy pracowników głównie do działów marketingu, działu szkoleń, działu zakupów, czyli działu handlowego, działu IT, jak również działu finansowo-księgowego. Poza tym druga ze spółek ME Logistic, stricte z branży logistycznej, zajmującej się głównie świadczeniem usług dla Domex Media Expert. Poszukuje magazynierów, kierowców z kategorią C, z uprawnieniami, czyli tutaj również wymagamy, że tak powiem, kursu na przewóz rzeczy, co często jest problemem, bo teraz koszty takiego kursu są drogie i duże. No i głównie pracowników fizycznych, jeśli chodzi. Natomiast mamy też ofertę związaną z branżą hotelarską, o której, że tak powiem, ustnie informujemy potencjalnych kandydatów, bo jak się okazuje, też szukają branży hotelarskiej.
Zawody, na które przyjmujemy oferty pracy, to są osoby z wykształceniem medycznym wyższym, lekarz, pielęgniarka i psycholog. Dużo osób podchodzi, pyta. Mało jest osób z wykształceniem medycznym. Na tą chwilę znaleźliśmy tylko, mamy 3 oferty psychologa, żadnej pielęgniarskiej oferty pracy nikt nie złożył dzisiaj. Dużo jest osób poszukujących pracę, które pytają, ale chciałyby na stanowisko salowych. Na tą chwilę nie mamy takiego zapotrzebowania.
Powiatowy Urząd Pracy w Tarnobrzegu w trakcie targów pracy oferuje oferty pracy zgłoszone przez pracodawców, krajowe oferty pracy. Prezentujemy ich w dniu dzisiejszym ponad 80, ma dokładnie 87. Oprócz tego zagraniczne oferty pracy z sieci EURES, czyli sieci publicznych służb zatrudnienia. Proponujemy również możliwość uzyskania informacji na temat szkoleń, poradnictwa zawodowego, możliwości przygotowania dokumentów aplikacyjnych w formie CV bądź też listów motywacyjnych, które świadczą tutaj <clears throat> to poradnictwo doradca zawodowy i lider klubu pracy. Udzielamy również informacji, jeżeli ktoś byłby zainteresowany na temat możliwości rejestracji bądź też nabywania świadczeń z tytułu bezrobocia. Bardzo dużo osób zainteresowanych jest przede wszystkim ofertami pracy, jak również możliwością skorzystania z pomocy lidera czy doradcy w przygotowywaniu dokumentów które by mogli przedstawić pracodawcom. Z krajowych ofert pracy zgłoszonych przez pracodawców do Powiatowego Urzędu Pracy przeważają oferty w branży budowlanej, w branży handlowej. Pracownicy usług ochrony są również poszukiwani, operatorzy sprzętu, zarówno ciężkiego, więc koparek, jak też operatorzy obrabiarek sterowanych numerycznie i inni pracownicy, którzy mogliby podjąć pracę w branży metalowej.
Dzisiaj poszukujemy pracowników z zakresu prowadzenia szkoleń i doradztwa, właśnie skierowaną taką dla, można powiedzieć, ogólnie dla biznesu, czyli dla tych osób, które już prowadzą działalność gospodarczą lub chcą rozpocząć działalność gospodarczą. Poza tym nasza fundacja prowadzi działalność gospodarczą sama. Jest to hotel basztowy, który zlokalizowany jest w Sandomierzu na Starym Mieście i w tej chwili też potrzebujemy pracowników do tego hotelu, a konkretnie do działu gastronomii. Potrzebujemy kelnerów, potrzebujemy kucharzy, potrzebujemy kierownika do spraw gastronomii.
Rozreklamowujemy pracę w straży na stanowisku kierowcy. Interesują nas osoby, które posiadają średnie wykształcenie, uregulowany stosunek do służby wojskowej, niekarany, obywatelstwo polskie, posiadają kartę pływacką i prawo jazdy kategorii C, najlepiej z doświadczeniem. Ewentualnie kandydaci muszą zaliczyć test sprawności fizycznej, muszą mieć ogólny stan zdrowia bardzo dobry, gdyż później po przebrnięciu tych poszczególnych etapów kwalifikacyjnych są kierowani na komisje lekarskie, które orzekają, czy dany kandydat jest zdolny do służby w PSP, czy nie.
Kandydaci do służby w policji mogą uzyskać informacje dotyczące warunków przyjęcia do służby w policji, wymaganych dokumentów, które są potrzebne do złożenia, miejsca składania tych dokumentów, no i warunków odbywania całej procedury kwalifikacyjnej. Odbywa się to w Zaczerniu, jest sekcja zespołu doboru do służby w policji. Tam w tym miejscu właśnie składa się odpowiednie dokumenty wymagane do przyjęcia do służby i rozpoczęcia procedury kwalifikacyjnej. Zainteresowanie jest duże i zarówno i mężczyźni, i kobieci pytają o tę pracę, jakie warunki młodzież szkolna. Także jest to zainteresowanie, tylko być może chcieliby, żeby to było na miejscu, a jednak ten element taki dojazdu do Rzeszowa, ale jeżeli to ma być przyszły policjant, to myślę, że akurat ta możliwość, ta próba w jakiś sposób pozwala na to, żeby sprawdzić się, czy jest się rzeczywiście dobrym kandydatem na policjanta.
Oprócz oferty pracy, jaką policja przedstawia, prezentujemy również swój program prewencyjny, który tutaj już od dłuższego czasu realizujemy w Komendzie Miejskiej. Jest to program pod nazwą Bezpieczny wyjazd zagraniczny i w ramach tego programu staramy się osobom, które tutaj na targach poszukują pracy, szukają ofert pracy, między innymi czasami też zagranicznych, przedstawić wszystkie aspekty związane z bezpieczeństwem w wyjeździe zagranicznym. Czyli tak krótko mówiąc, co należy zrobić, żeby bezpiecznie wyjechać, jak należy się przygotować, czyli na przykład takie kwestie dotyczące, jeżeli wyjeżdżamy do jakiegoś kraju, żeby wiedzieć, gdzie jest ambasada, gdzie jest placówka dyplomatyczna, odnośnie zabrania ze sobą dokumentów, czyli ważności paszportu, ważności dowodu osobistego, ubezpieczenia. Kwestie poruszamy też dotyczące karalności poszczególnych czynów w danych krajach, czyli zwracamy uwagę na to, że prawodawstwo poszczególnych krajów jest różne. Nie zawsze to, co w Polsce jest dozwolone, jest również akceptowane za granicą. Zwracamy też uwagę na to, że jeżeli osoby wyjeżdżające do takich krajów, no można powiedzieć mocno, mocno egzotycznych, też trzeba zwrócić uwagę na kwestie obyczajowe, światopoglądowe, kulturowe. Chodzi o to nam generalnie, żeby osoba wyjeżdżająca pojechała cało, zdrowo i również tak do kraju wróciła.
Przygotowałyśmy kilka takich pozycji najnowszych, dzięki którym można w jakiś sposób zaprezentować się pracodawcy na rynku pracy. To są poradniki, prawo pracy najnowsze. Wszystkie te materiały można wypożyczyć w naszej bibliotece, w wypożyczalni lub skorzystać na miejscu w czytelni. Mamy przygotowanie zestawienie bibliograficzne na ten temat, poradnictwo zawodowe. Jest ono w tej chwili już dostępne na naszej stronie internetowej, także można przyjść, skorzystać. No niestety żadnych ofert pracy nie proponujemy, nie ma w tej chwili żadnych. Także tylko proponujemy korzystanie z naszych zbiorów.
Dzisiaj prezentujemy jakby nasze usługi, możliwość otworzenia działalności gospodarczej w inkubatorze przedsiębiorczości. Ponieważ proponujemy młodym osobom, żeby nie szły do Urzędu Miasta, otwierały tam działalności gospodarcze na siebie, tylko bezpośrednio, żeby przyszły do nas, a inkubator przedsiębiorczości użyczy takiej osobowości prawnej, czy tego NIP-u REGON do tego, żeby te młode osoby mogły przetestować swój pomysł na biznes, czy on faktycznie będzie miał realne odniesienie w świecie biznesu, czy no niestety jednak ten pomysł będzie trzeba zmienić na jakiś inny, który będzie rentowny.
Bardzo dużo osób było zainteresowanych. Myślę, że nasza propozycja tutaj Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości jest taką alternatywą dla etatu.
Bo nie zawsze każdy może tutaj, może po prostu każdy może założyć firmę. Tak na dobrą sprawę nie musi szukać jakiegoś etatu, ale może po prostu być swoim pracodawcą, możesz szukać swoich w przyszłości pracowników.
My jakby namawiamy do tego, żeby te osoby nie czekały założonymi rękoma na to, aż pracodawca ich przyjmie, aż będą mogli u niego pracować, tylko żeby tak naprawdę te osoby starały się same siebie rozwijać i szły na swoje, jakby byli dla siebie swoimi przedsiębiorcami.
Zapraszamy do Biura Bezpłatnych Porad Prawnych i Obywatelskich. Biuro mieści się w Tarnobrzegu przy ulicy 1 Maja 4A w budynku Urzędu Wojewódzkiego na 10 piętrze. Udzielamy bezpłatnych porad prawnych i obywatelskich w ramach środków unijnych. Fundacja Fundusz Inicjatyw realizuje projekt Aktywne Obywatelstwo. I właśnie w ramach tego projektu są udzielane bezpłatne porady.
Podchodzą osoby, pytają. Do tej pory też udzieliliśmy już sporo porad, zostało już udzielonych, natomiast nie udzielamy dzisiaj porad, ponieważ po prostu nasz projekt realizujemy w tych konkretnych biurach i w tych biurach udzielane są porady.
Możliwość udzielenia porad tu przy tym stoliku akurat na targach pracy nie wchodzi w grę, dlatego że no porady wymagają pewnej intymności. Musi być to pokój, w którym będzie można swobodnie porozmawiać. Oczywiście no, to, co powiedzmy, z czym osoba przychodzi, zostaje tylko między doradcą a powiedzmy tą osobą, także tu nie ma warunku, żeby takich porad udzielać.
Proponujemy zakładanie własnej działalności gospodarczej w ramach projektu 6.2, współfinansowanego właśnie ze środków Funduszy Unii Europejskiej. Mamy różne informacje, ulotki, także również na naszej stronie internetowej prowadzimy wszelkie aktualne informacje można tam właśnie znaleźć odnośnie nowych projektów, które są realizowane lub będą realizowane.
Jak Państwo tutaj jesteście w stanie zauważyć, są jednostki, instytucje szkolące, które mogą zaoferować różnego rodzaju kursy uzupełniające kwalifikacje zawodowe, ale są również i oferty szkół. Szkół, które czekają na absolwentów tegorocznych. Przed chwilą tutaj właśnie spotkałam grupę młodzieży, która odwiedziwszy właśnie targi, szeroko dyskutowała na temat dalszych możliwości, rozpoznając tą ofertę tutaj lokalną.
Są to pierwsze targi, na których się wystawiamy. Promujemy szkołę, to jest szkoła policealna dla dorosłych nowa. Szkoła będzie kształcić w następujących kierunkach: technik farmacji, technik usług kosmetycznych, technik usług fryzjerskich, opiekun osób starszych i opiekun medyczny. Szczególnie ten ostatni kierunek cieszy się dużym powodzeniem z tego względu, że jest to kierunek stosunkowo nowy na rynku. No i technik farmacji, nie ma tutaj u nas w mieście tego kierunku, również cieszy się zainteresowaniem. Wszyscy dostają komplet informacji, wydaje mi się wyczerpujący.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa im. Stanisława Tarnowskiego w Tarnobrzegu na targach pracy oferuje przede wszystkim możliwość kształcenia się na czterech kierunkach: pedagogice, pedagogice specjalnej, socjologii i zarządzaniu. Każdy zainteresowany otrzymuje przede wszystkim informatory i ulotki, z których może doczytać, uzyskać więcej informacji.
Oferujemy oferty szkoleń dla nauczycieli chcących podnieść swoje kwalifikacje. Posiadamy ofertę studiów podyplomowych uzupełniających do kursów kwalifikacyjnych, jak również całościowych trzysemestralnych studiów podyplomowych z edukacji dla bezpieczeństwa, z filozofii i etyki, doradztwa zawodowego, uzupełniające do kursu kwalifikacyjnego z oligofrenopedagogiki, uzupełniające do kursu kwalifikacyjnego również z wychowania do życia w rodzinie.
Właściwie można powiedzieć, że 2,5 raza więcej niż mamy tutaj właśnie też pokazane wszystkie powiaty władz. Tutaj, jeżeli chodzi, mamy, poszukam takich zagregowanych wartości na mieszkańca środków trwałych, nie jesteśmy, może nie jesteśmy ostatni.
Jakiegoś wielkiego tłumu w jednym czasie, co też dobrze, prawda, pozwala na zorganizowanie tutaj wszystkich spotkań. Myślę, że te osoby, które naprawdę są zainteresowane poszukiwaniem pracy, które aktywnie tej pracy poszukują, to naprawdę tutaj mogą nawiązać kontakty, które zaowocują w przyszłości pracą, bo niekoniecznie muszą tu już dzisiaj znaleźć ofertę, ale mogą porozmawiać o firmie, mogą porozmawiać o przyszłym rozwoju danej firmy, mogą jakoś zbadać oczekiwania pracodawców, a to jest szalenie ważne, wiedzieć, czego oczekuje pracodawca, ale również i pracodawcy mogą się dowiedzieć, jaką tutaj siłą, prawda, kapitałem, jakim ludzkim dysponuje nasz region.